Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu, a dziś zapraszam Was do odpakowania routera Wi-Fi L T E cztery G od D-Linka, którego kupiłem za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w sieci MediaMarkt. Co dziwne, we współpracy z T-Mobile, być może mają swoją ofertę na ten router. Z takich ważniejszych funkcji tego routera współdzielenie super szybkiego połączenia cztery G L T E w dowolnym miejscu w obrębie zasięgu sieci trzy G L T E, funkcja osobistego szybkiego hotspotu oraz jednoczesne połączenie z siecią cztery G L T E oraz przewodowym łączem szerokopasmowym. Tutaj mamy wszelkie informacje, główne funkcje. Tu mamy wszystkie właściwości gniazda, porty LAN, portu LAN, gniazdo zasilania, włącze, włącznik zasilania, gniazdo na kartę SIM. Tutaj mamy tryby pracy routera poszczególne. No i z takich funkcji, o których warto wspomnieć, to przede wszystkim łączność bezprzewodowa oraz przewodowa internet, obsługa cztery G L T E, zabezpieczenie sieci bezprzewodowej W P A oraz W P A dwa, dynamiczny D N S, Wi-Fi Protected Setup, translacja adresów sieciowych, przepuszczenie pakietów sieci V P N i zapora sieciowa Firewall S P Y. Dobra, w takim razie czas rozpakować nasz router. Ok, i tak to wygląda mniej więcej w środku. Tutaj jest nasz router, którym zajmiemy się na koniec. A tutaj mamy wszelkiego rodzaju kable sieciowe, kabel zasilania oraz łączniki dwa. Kolejna sprawa to oczywiście nasz router. Zaraz zobaczymy jeszcze, co to jest. Czy mamy coś pod dołem? Ok, tutaj mamy ogólnie kartę obsługową z gwarancją, ze wszystkim, ze wszelkimi ulotkami dotyczącymi epilepsji, tego wszystkiego, instrukcję obsługi, całą montażową. Dlatego jest dosyć sporo. Ok, czas na nasz router. No więc tak prezentuje się nasz router D-Link. Tutaj mamy oczywiście wszystko pokazane.
No i wszelkie gniazda, w tym na kartę SIM. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak jak już wcześniej wspomniałem, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Mam nadzieję, jak najlepiej po opiniach internetowych. Jest to dobry router. Za tą cenę na pewno będziecie zadowoleni. A więc to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności oraz recenzji gier, a także vlogów. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym unboxingu. Trzymajcie się. Cześć.